Zimowy poranek w Krakowie był bezlitosny. Śnieg padał gęsto, pokrywając rusztowania budowy nowego kompleksu mieszkaniowego na Podgórzu białym całunem. Wśród robotników krzątających się przy fundamentach wyróżniał się jeden mężczyzna, Stanisław Kowalski, 50-letni murarz o siwiejących skroniach i dłoniach pokrytych bliznami po latach ciężkiej pracy. Tego ranka na plac budowy wjechał błyszczący BMW X5. Z samochodu wysiadł elegant w drogim płaszczu. Marcin Wiśniewski, główny architekt projektu. Miał zaledwie 35 lat, ale już zdobył uznanie w branży dzięki swoim nowoczesnym projektom. Jego pewność siebie była tak namacalna, jak mróz w powietrzu. Gdzie jest kierownik budowy? Zapytał ostro, nawet nie spoglądając na robotników. Stanisław, który właśnie sprawdzał poziom fundamentu, podniósł wzrok. Znał tego typu ludzi, młodzi, ambitni, przekonani o własnej wielkości. Ale w oczach Wiśniewskiego dostrzegł coś więcej niż arogancję. Była tam prawdziwa pasja do architektury, choć skryta pod warstwą pychy. Pan architekt szuka pana Nowaka? Odezwał się Stanisław, odkładając narzędzia. Poszedł do biura kontenerowego. Mogę panu pokazać drogę. Wiśniewski rzucił mu pobieżne spojrzenie, jakby dopiero teraz zauważył jego obecność. Nie trzeba, sam znajdę. Gdy odszedł, pozostawiając za sobą zapach drogich perfum, inni robotnicy pokręcili głowami. Kolejny zarozumialec, mruknął Jerzy, najstarszy z ekipy. Myśli, że jest lepszy od nas, bo ma dyplom. Stanisław milczał, obserwując oddalającą się sylwetkę architekta. Coś w jego sposobie poruszania się, w tym jak przyglądał się budynkom w oddali, mówiło mu, że Wiśniewski to więcej niż tylko arogancki młodzieniec. Ale czy architekt kiedykolwiek się o tym dowie? Kilka godzin później Wiśniewski wrócił na plac, tym razem z planami w ręku. Gestykulował żywo, tłumacząc kierownikowi budowy jakieś szczegóły. Stanisław, pracując w pobliżu, mimowolnie wsłuchiwał się w rozmowę. Ta ściana nośna musi być idealnie prostopadła, mówił architekt. Cały projekt opiera się na precyzyjnej geometrii. Jeśli będzie choćby minimalny błąd, cała koncepcja przestrzenna się rozpadnie. Stanisław zmarszczył brwi. Widział już wcześniej podobne projekty. Ten budynek, jego forma, proporcje, sposób wykorzystania światła naturalnego, to wszystko wydawało mu się znajome. Bardzo znajome. Wieczorem, gdy większość robotników rozchodziła się do domów, Stanisław został dłużej.
Podszedł do tablicy z planami, które zostały tam przyczepione. W świetle reflektorów studiował każdą linię, każdy wymiar. Jego serce biło coraz szybciej. To niemożliwe, myślał. Ale jednak te detale, te rozwiązania, to był jego projekt. Projekt, który narysował 20 lat temu, gdy jeszcze marzył o zostaniu architektem. Stanisław wrócił do swojego małego mieszkania na Kazimierzu z głową pełną wspomnień. Otworzył starą szafę i po chwili szukania wyciągnął zakurzone pudełko. W środku znajdowały się zżółkłe kartki papieru pokryte rysunkami, obliczeniami i szkicami. Jego życiowe dzieło, projekt dzielnicy mieszkaniowej, nad którym pracował przez lata. Było to w 1998 roku. Stanisław miał wtedy 30 lat i właśnie ukończył studia architektoniczne na Politechnice Krakowskiej. Był pełen marzeń i nadziei. Jego projekt dyplomowy, kompleksowe zagospodarowanie terenu na Podgórzu, został oceniony na najwyższą notę. Profesor Kamiński, jego promotor, mówił, że to przełomowe rozwiązanie, które może zmienić oblicze polskiej architektury mieszkaniowej. Stanisław pamiętał każdy szczegół tamtych dni. Bezsenne noce spędzone nad kreślarką, setki szkiców, niekończące się obliczenia. Jego projekt łączył w sobie funkcjonalność z estetyką, nowoczesność z szacunkiem dla krajobrazu. Przewidywał nie tylko budynki mieszkalne, ale całą infrastrukturę, parki, place zabaw, ścieżki rowerowe, centrum handlowe. To miała być dzielnica marzeń, ale los zadecydował inaczej. Tuż po obronie pracy zmarł nagle jego ojciec, pozostawiając po sobie góry długów. Stanisław musiał porzucić wszystkie plany i zająć się utrzymaniem matki i młodszego brata. Zamiast projektować budynki, zaczął je budować własnymi rękami. Lata mijały, matka zmarła, brat wyemigrował do Niemiec. Stanisław został sam ze swoimi marzeniami zamkniętymi w starym pudełku. Czasami w długie zimowe wieczory wyciągał swoje rysunki i wspominał, kim mógłby się stać. Ale nigdy nie żałował swojej decyzji. Rodzina była ważniejsza niż kariera. Teraz, trzymając w ręku swój stary projekt, czuł mieszankę fascynacji i goryczy. Wiśniewski nie tylko wykorzystał jego pomysły, rozwinął je, udoskonalił, nadał im współczesny charakter. Budynek, który teraz powstawał, był ewolucją jego pierwotnej wizji. Ale skąd Wiśniewski mógł znać jego projekt? Stanisław nigdy go nie publikował, nie przedkładał w konkursach. Jedyną kopię miał profesor Kamiński. Nagle wszystko stało się jasne.
Profesor Kamiński odszedł na emeryturę 5 lat temu. Jego archiwum projektów studenckich zostało przekazane uczelni. Ktoś musiał się na nie natknąć, docenić potencjał i przywłaszczyć sobie. Stanisław poczuł gniew buzujący w piersi. Przez 20 lat ciężko pracował jako robotnik, podczas gdy ktoś inny zdobywał sławę i pieniądze dzięki jego pomysłom. Ale gniew szybko ustąpił miejsca refleksji. Czy ma prawo czuć się pokrzywdzony? Przecież sam zrezygnował z kariery architekta, nikt go do tego nie zmuszał. I czy Wiśniewski w ogóle wiedział, że wykorzystuje cudze pomysły? Może dostał te projekty od kogoś innego, myśląc, że to oryginalne rozwiązania? A może to wszystko to tylko zbieg okoliczności? Stanisław wiedział, że musi się dowiedzieć prawdy. Ale jak to zrobić, nie kompromitując się? Jak zwykły robotnik może skonfrontować się z uznanym architektem? Następnego dnia Stanisław przyszedł do pracy z nową determinacją. Obserwował Wiśniewskiego z daleka, czekając na odpowiednią chwilę. Okazja nadarzyła się po południu, gdy architekt samotnie studiował plany przy jednej ze ścian budynku. Przepraszam, panie architekcie, odezwał się Stanisław, podchodząc bliżej. Wiśniewski podniósł wzrok z irytacją. Tak? Co się stało? Jakiś problem z budową? Nie, nie o to chodzi. Stanisław wziął głęboki oddech. Chciałem zapytać o projekt, o jego genezę. Genezę? Wiśniewski zmarszczył brwi. O czym pan mówi? Ten budynek, ta cała koncepcja. Skąd pan wziął pomysł na takie rozwiązanie? Przez chwilę na twarzy architekta malowało się zdziwienie, potem irytacja. Słucha pan, jak się pan nazywa? Stanisław Kowalski. Panie Kowalski, nie wiem, o co panu chodzi, ale mam pracę do wykonania. Jeśli nie ma pan pytań związanych bezpośrednio z budową, proszę mnie nie niepokoić. Stanisław poczuł, jak krew uderza mu do głowy, ale opanował się. Musiał być sprytniejszy. Proszę spojrzeć na ten fragment, wskazał na plan. Ta przeszklona galeria łącząca dwa skrzydła budynku. Bardzo oryginalne rozwiązanie. Gdzie pan się tego nauczył? Wiśniewski spojrzał na niego podejrzliwie. A dlaczego pana to interesuje? Jest pan robotnikiem, nie architektem. Pracuję w budownictwie od 20 lat. Widziałem różne projekty. Ten jest szczególny. Szczególny? Tak. Przypomina mi pewien projekt, który widziałem dawno temu, na studiach. Stanisław świadomie mijał się z prawdą, ale musiał sprawdzić reakcję Wiśniewskiego. Architekt zbladł lekko. Na jakich studiach? Gdzie?
Politechnika Krakowska, Wydział Architektury. To był projekt dyplomowy jednego ze studentów, bardzo podobny do pana dzieła. Wiśniewski milczał przez długą chwilę, patrząc to na Stanisława, to na plany. Wie pan co, panie Kowalski? Powiedział w końcu, a w jego głosie pojawiła się nuta niepewności. Może mógłby pan przyjść do mojego biura jutro wieczorem. Chciałbym z panem porozmawiać. Stanisław skinął głową. Wiedział, że trafił w czuły punkt. Tej nocy żaden z nich nie spał spokojnie. Wiśniewski przerzucał archiwa, szukając dokumentów, które otrzymał od swojego mentora, profesora Zawadzkiego. Zawadzki przekazał mu kiedyś kilka inspirujących projektów studenckich, mówiąc, że to materiał do nauki, źródło pomysłów. Wiśniewski nigdy nie podejrzewał, że może nieuświadomienie wykorzystywać czyjeś dokładne rozwiązania. Stanisław z kolei przygotowywał się do spotkania. Wyciągnął wszystkie swoje stare rysunki, zdjęcia makiet, notatki. Miał dowody, ale nie wiedział, jak ich użyć. Czy chciał zniszczyć karierę młodego architekta? Czy może chodziło o coś innego? Wieczorem spotkali się w eleganckiej kancelarii architektonicznej Wiśniewskiego. Kontrast między luksusowo urządzonym biurem a skromnym wystrojem Stanisława był uderzający. Panie Kowalski, zaczął Wiśniewski, oferując mu kawę, wczoraj powiedział pan coś, co nie dawało mi spokoju całą noc. Ten projekt ze studiów. Czy mógłby pan go opisać dokładniej? Stanisław położył na stole swoją starą teczkę. Nie muszę go opisywać, mogę go pokazać. Wyciągnął swoje rysunki i rozłożył je na stole. Wiśniewski patrzył na nie z rosnącym zdumieniem i przerażeniem. To niemożliwe, wyszeptał. To jest mój projekt dyplomowy z 1998 roku. Profesor Kamiński był moim promotorem. Wiśniewski opadł na krzesło. Jego świat właśnie się zawalił. Ja nie wiedziałem. Profesor Zawadzki dał mi te materiały jako inspirację. Powiedział, że to koncepcje teoretyczne, nigdy nierealizowane. Profesor Zawadzki? Stanisław zmarszczył brwi. To asystent profesora Kamińskiego. Miał dostęp do archiwum. Przez długi czas siedzieli w milczeniu, każdy pogrążony we własnych myślach. Co pan zamierza zrobić? Zapytał w końcu Wiśniewski. Stanisław spojrzał na niego uważnie. Widział w jego oczach strach, ale też szczere skruszenie. Ten młody człowiek nie był złodziejem, był ofiarą manipulacji.
To zależy od pana, odpowiedział spokojnie. Minęły 2 tygodnie od pamiętnego spotkania w biurze. Stanisław nadal pracował na budowie, ale atmosfera między nim a Wiśniewskim całkowicie się zmieniła. Architekt często podchodził do niego, pytając o zdanie na temat szczegółów technicznych. Z początku robotnicy byli zdziwieni taką zmianą, ale szybko przyzwyczaili się do nowej sytuacji. Wiśniewski nie mógł spać spokojnie. Jego sumienie nie dawało mu spokoju. W końcu podjął decyzję, która miała zmienić życie obu mężczyzn. Pewnego piątku, gdy większość pracowników kończyła już pracę, Wiśniewski poprosił Stanisława o rozmowę w cztery oczy. Panie Stanisławie, zaczął, używając po raz pierwszy jego imienia. Dużo myślałem przez ostatnie dni. To, co się stało, nie może tak zostać. Stanisław słuchał w milczeniu. Sprawdziłem sprawę profesora Zawadzkiego. Rzeczywiście przywłaszczył sobie pana projekt i kilka innych. Wykorzystał swoją pozycję, żeby kraść pomysły młodych architektów i sprzedawać je bardziej doświadczonym projektantom jako inspirację. I co pan zamierza z tym zrobić? Po pierwsze, zamierzam go zgłosić do władz uczelni i do Izby Architektów. Po drugie, Wiśniewski zawahał się. Chciałbym panu zaproponować współpracę. Współpracę? Tak. Ten projekt, nad którym teraz pracujemy, to tylko pierwszy budynek z całego kompleksu. Planowane są jeszcze 3 podobne, plus centrum handlowe i szkoła. Wszystko oparte na pana pierwotnej wizji. Chciałbym, żeby został pan oficjalnie współautorem całego przedsięwzięcia. Stanisław patrzył na niego z niedowierzaniem. Ja? Ale ja jestem tylko robotnikiem. Nie mam licencji architekta, nie. Ma pan coś znacznie cenniejszego, przerwał mu Wiśniewski. Ma pan talent i doświadczenie. Ja mogę zapewnić formalną stronę, kontakty, znajomość przepisów. Ale prawdziwa wizja jest pana. A co ludzie powiedzą? Uznany architekt współpracuje z robotnikiem? Wiśniewski uśmiechnął się po raz pierwszy od tygodni. Niech mówią, co chcą. Prawdziwa architektura nie zna granic społecznych. Najlepsi architekci w historii potrafili łączyć teorię z praktyką, wizję z rzemiosłem. Stanisław długo milczał, przetrawiając propozycję. Muszę o tym pomyśleć, powiedział w końcu. Oczywiście, ale może chciałby pan najpierw zobaczyć coś jeszcze. Wiśniewski wyciągnął tablet i pokazał mu wizualizację całej dzielnicy. To jest pełna realizacja pana projektu. Widzę ją teraz tak, jak pan ją widział 20 lat temu. To nie jest już tylko osiedle mieszkaniowe. To żywa, tętniąca życiem przestrzeń, gdzie ludzie nie tylko mieszkają, ale tworzą wspólnotę.
Stanisław patrzył na ekran z zapartym tchem. Jego marzenie z młodości ożywało na jego oczach. Widział dzieci bawiące się na placach zabaw, które zaprojektował, rodziny spacerujące alejkami, które narysował, młodzież spotykającą się w parku, który wymyślił. Zgoda, powiedział cicho. 6 miesięcy później, podczas uroczystego otwarcia pierwszego budynku osiedla Podgórska Przystań, na scenie stali obok siebie dwaj mężczyźni. Marcin Wiśniewski w eleganckim garniturze i Stanisław Kowalski, również wystrojony, ale wyraźnie nieswojo czujący się w oficjalnym stroju. Chciałbym przedstawić współautora tego projektu, mówił Wiśniewski do zgromadzonych dziennikarzy i inwestorów. Pana Stanisława Kowalskiego, prawdziwego wizjonera tej przestrzeni. W tłumie rozległ się szmer zdziwienia. Niektórzy widzieli w tym tylko chwyt marketingowy, ale ci, którzy znali całą historię, byli pod wrażeniem odwagi obu mężczyzn. Stanisław podszedł do mikrofonu z drżącymi rękami. Przez 20 lat, zaczął niepewnie, myślałem, że moje marzenie o zostaniu architektem umarło. Dzisiaj wiem, że czasami nasze marzenia muszą przejść długą drogę, żeby się spełnić. Ale nigdy nie jest za późno na nowy początek. Po ceremonii, gdy większość gości już się rozeszła, dwaj mężczyźni stali na balkonie jednego z mieszkań, patrząc na rozciągającą się przed nimi dzielnicę. Wie pan co? Powiedział Wiśniewski. Gdyby nie ta budowa, gdyby nie pana pytania, może nigdy bym się nie dowiedział prawdy. Może przez całe życie kradłbym cudze pomysły, nie wiedząc o tym. A ja może nigdy nie odważyłbym się wrócić do architektury, odpowiedział Stanisław. Czasami potrzebujemy kogoś, kto pokaże nam, kim naprawdę jesteśmy. Patrzyli w milczeniu na zachodzące słońce, każdy myśląc o drodze, która ich tu doprowadziła. Architekt, który nauczył się pokory, i robotnik, który odnalazł swoje powołanie. Dwaj mężczyźni z różnych światów, których połączyła wspólna pasja do tworzenia przestrzeni, gdzie ludzie mogą być szczęśliwi. W oddali rozległ się śmiech dzieci bawiących się na nowym placu zabaw. To był najlepszy dowód na to, że ich współpraca ma sens. Architektura to nie tylko budynki, to sposób na czynienie świata lepszym miejscem. Historia Stanisława i Marcina rozprzestrzeniła się po środowisku architektonicznym jak pożar. Stała się symbolem tego, że prawdziwy talent nie zna granic społecznych, a pokora i uczciwość są równie ważne jak wiedza techniczna.
Ich biuro Kowalski & Wiśniewski Architekci stało się jednym z najbardziej szanowanych w Polsce, słynąc z projektów, które łączą funkcjonalność z ludzką skalą. A profesor Zawadzki? Został usunięty z uczelni i pozbawiony licencji. Jego historia stała się ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy myśleli, że mogą bezkarnie korzystać z cudzej pracy. Ale to już inna historia. Historia Stanisława i Marcina pokazuje, że czasami największe odkrycia czekają tuż obok nas, ukryte pod warstwą codzienności i przesądów. Trzeba tylko mieć odwagę, żeby je dostrzec.